Po raz kolejny Kutnowski Komitet Obrony Bezrobotnych otrzymał dary z holenderskiej fundacji Samen Delen.
W tamtym roku mieliśmy trzy transporty, w tym roku przewidujemy jeszcze dwa transporty. Jeden będzie gdzieś około czerwiec, lipiec, drugi będzie bliżej Bożego Narodzenia.
Sprzęt gospodarstwa domowego, meble, zabawki, ubrania i wiele, wiele innych rzeczy. Komitet Obrony Bezrobotnych przy ulicy Chopina rozdawał te artykuły osobom najbardziej potrzebującym. Drzwi magazynu zostały otwarte o godzinie dziewiątej.
Dary są nieodpłatne, nie płacą, nie płaci się za te dary nic, dlatego chciałabym bardzo serdecznie podziękować i fundacji, która nas tutaj wspiera, i chciałabym podziękować panu prezydentowi miasta Kutno, że jakąś część dokładają nam do tych transportów i możemy właśnie dzielić się osobami, tymi darami, które nam tutaj właśnie przychodzą z Holandii.
Jak mówi Ewa Palczewska, zapotrzebowanie tą formą pomocy jest duże.
Bezrobocie nadal istnieje w naszym mieście. Bardzo dużo osób, a zwłaszcza kobiet, pozostaje bez pracy, bez możliwości zatrudnienia. Płace są takie, jakie są. Ogólnie panuje, no, według mnie bieda i ludzie, którzy ma, są w takich sytuacjach trudnych, którzy mogą skorzystać z tych darów, na pewno wychodzą stąd zadowoleni, uśmiechnięci, bo nie kupią już tego.